Gdzieś w tym miejscu, tak, to musiało stać tu, gdzie dziś krzyżują się ulice Jagiellońska i Ratuszowa. O czym mowa? O budynku ratusza, w którym urzędowali radni i burmistrz Pragi w czasach, gdy była ona osobnym od Warszawy miastem. Ale no, nie możecie tego budynku pamiętać, bo było to ponad dwieście trzydzieści lat temu. Po włączeniu Pragi do Warszawy w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku decyzje dotyczące dzielnicy zapadały już po tamtej stronie Wisły. Ratusz praski przestał być potrzebny. Wpierw służył jako przestrzeń na wynajem, a później został rozebrany. Dawnego ratusza nie ma, jest po nim pamiątka, nazwa widocznej ulicy Ratuszowej. Ale czy do naszych czasów dotrwały jakiekolwiek inne ślady po epoce, gdy Praga była osobnym miastem? Może jakieś budynki albo dokumenty? Dziś spróbujemy odpowiedzieć sobie na tak postawione pytanie. Zapraszam do oglądania. Na początku jednak trzy zdania wyjaśnienia, co będę rozumiał pod pojęciem Praga. Po pierwsze, to co nazywano Pragą w osiemnastym wieku to mniej więcej dziesięć procent powierzchni dzisiejszej Pragi Północ. Współcześnie jej granice sięgałyby w przybliżeniu od ulicy Okrzei do mniej więcej placu Hallera i od Wisły do ulicy Konopackiej. Czyli idąc wzdłuż ulicy Jagiellońskiej przejdziemy dawną Pragę w piętnaście, no dwadzieścia pięć minut. Po drugie, teren Pragi przyłączony ponad dwieście lat temu do Warszawy składał się z dwóch miejscowości, tak zwanej Pragi Biskupiej, czyli miasta, oraz Pragi Książęcej, która praw miejskich nigdy nie posiadała. Wreszcie po trzecie, obszar obydwu tych miejscowości był spleciony ze sobą jak wiklinowy koszyk. No i to tyle z wykładu. A teraz zapraszam na mały spacer. Pierwsza pamiątka wydaje się oczywista, to sama nazwa Praga. Jest tak bardzo stara, że pamięta przynajmniej czasy dynastii Jagiellonów, opracowanie przez Gutenberga przełomowego triku z ruchomą czcionką i początki wielkich odkryć geograficznych. To właśnie na piętnasty wiek datowane są najstarsze zachowane dokumenty zawierające zapisaną nazwę Praga, choć oczywiście sama nazwa może być przecież starsza. A co to za dokumenty? No niestety nie są to opisy tego, jak wyglądała miejscowość, choć bardzo byśmy sobie tego życzyli. Są to na przykład wzmianki o toczących się procesach sądowych, od proza życia. Przy okazji, poza nazwą już wiecie, że do naszych czasów zachowały się bezcenne dokumenty dotyczące Pragi. A wśród nich ten najważniejszy, a mianowicie spisany na pergaminie uroczysty akt nadania Pradze, ówczesnej wsi należącej do biskupów, statusu miasta i podpisany dziesiątego lutego tysiąc sześćset czterdziestego ósmego roku przez samego króla Władysława czwartego.
Uważne oczy na akcie lokacji wypatrzą kolorowy herb. Nie przez przypadek znajdujemy się tu przy ulicy Długiej. To właśnie w tym budynku za moimi plecami w archiwum głównym akt dawnych w specjalnym odkwaszonym opakowaniu znajduje się ta wyjątkowa, delikatna pamiątka. Co warte podkreślenia, w czasach, gdy Praga była osobnym miastem, ten dokument był przechowywany we wspomnianym na początku ratuszu. Bez wątpienia kolejny bezcenny artefakt dotyczący Pragi to plan z osiemnastego wieku wyrysowany przez Macieja Deutscha, niezwykle zasłużonego dla Warszawy geometry inżyniera. Dzięki niemu znamy przebieg ulic, podziały nieruchomości i lokalizację ważniejszych obiektów. Kopię tego dokumentu oraz wspomnianego wcześniej aktu lokacji możemy oglądać tutaj w Praskim Muzeum. Na muzealnej ekspozycji nie zabrakło także ikonografii, na której widać zabudowę Pragi, choć przyznajmy w ujęciu dość mocno schematycznym. Waszej uwadze szczególnie polecam miedzioryt z Adamem Kazanowskim, datowany na siedemnasty wiek. No dobra, my tu gadu gadu o dokumentach i archiwach, ale mów nam pan, co możemy obejrzeć tak per pedes in situ, na własne piękne oczęta. No cóż, być może was zmartwię, ale niestety w przestrzeni Pragi zachowało się niewiele z czasów, gdy Praga była osobną miejscowością. Zanim zdradzę, gdzie szukać tych reliktów, to spróbujmy sobie odpowiedzieć, dlaczego właściwie tak się stało. Przede wszystkim Praga była osadą o krajobrazie raczej wiejskim, z dominującą drewnianą zabudową, budynkami gospodarczymi i mieszkalnymi oraz polami i sadami. Miejscowość w tej formie nie przetrwała z kilku powodów. Po pierwsze, przez dwadzieścia lat po przyłączeniu Pragi do Warszawy w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku wydarzyło się kilka nieszczęść, które na zawsze zmieniło tę część miasta. Praga po prostu znalazła się wpierw na linii frontu, i mam tu na myśli insurekcję kościuszkowską, a później generałowie francuscy uznali, że nadaje się doskonale na fortyfikację. W efekcie została w dużej części spalona, zburzona lub rozebrana, a krajobraz, do którego przyzwyczaili się warszawiacy zerkający na Pragę z lewego brzegu, zmienił się nie do poznania. Zniknęły charakterystyczne świątynie, budynki mieszkalne, gospodarstwa, pola i ulice. Po drugie, w okresie zaboru rosyjskiego kolejna duża część Pragi znalazła się tym razem w strefie esplanady Cytadeli i Fortu Śliwickiego. Esplanada to taki specjalny, wolny od zabudowy obszar, przestrzeń do ostrzeliwania wrogiego wojska. Tutejsi mieszkańcy musieli więc opuścić swoje domostwa. Kolejne budynki i ulice przestały więc istnieć. I po trzecie, chyba się domyślacie, rozwój, presja inwestorska. Ta drewniana zabudowa, która jakimś cudem przetrwała, musiała uznać, że jej czas po prostu minął. Stare chałupy i dworki ustępowały miejsca kamienicom, dawne wielkie pola dzielono na mniejsze działki do zabudowy, przydomowe sady poświęcano na rzecz postawienia dodatkowej oficyny mieszkalnej.
Przejdźmy więc do obiecanych reliktów. Waszą uwagę chcę najpierw zwrócić na to, co czasem możemy no, minąć, śpiesząc się do pracy lub przyglądając się witrynom sklepowym. O, spójrzcie tu. To z pozoru mało interesujące miejsce styku dwóch budynków przy ulicy Targowej. To szczelina jednocześnie do historii Pragi. Wyobraźmy sobie, że ten styk tych dwóch ścian jest niemal dokładnie w tym samym miejscu, w którym był i dwieście, i trzysta lat temu. Oczywiście wtedy nie było tych kamienic i tego bloku. W ich miejscu były jakieś gospodarstwa i ciągnące się hen hen w kierunku Targówka pola. I ten styk to nic innego jak dawna miedza na granicy pomiędzy polami należącymi do różnych właścicieli. Być może kiedyś stał na niej płot, a po płocie chodził kot. Ta granica się zachowała, co najlepiej widać z lotu ptaka. Znaczy, to jest drona. A jeśli będąc w górze spojrzymy w lewo i w prawo, to możemy dostrzec, że tych śladów po dawnych miedzach jest znacznie, znacznie więcej i że wciąż mają wpływ na kształt tutejszych nieruchomości. I to pierwsza rzecz, na którą chciałem zwrócić Waszą uwagę. Kolejne ślady tej miejskiej przeszłości to lokalizacja niektórych ulic, a czasem ich fragmentów, na przykład Targowa. To oczywiście leciwy, zapewne jeszcze średniowieczny trakt, ale w kilku miejscach został wyregulowany, wyprostowany, a nawet skrócony. Do ulic o starym rodowodzie możemy także zaliczyć Ząbkowską i Okrzei, stanowiące w osiemnastym wieku jednocześnie granicę między Pragą a Skaryszewem, zachowany fragment Panieńskiej, wspomnianą na początku Ratuszową, choć tylko jej zachodnią część, a widoczny na planach stary trakt w kierunku Modlina, no ten to przeszedł duży lifting. Dziś mniej więcej odpowiada mu północny fragment ulicy Jagiellońskiej. I wreszcie, skoro wróciliśmy na ulicę Ratuszową, w okolice dawnego ratusza, obiecany skarb. Wyjątkowy budynek nie tylko w skali Pragi i Warszawy, ale i całego Mazowsza. Stara, bo siedemnastowieczna kaplica kryjąca w sobie domek loretański, którą znamy jako Kościół Matki Bożej Loretańskiej. To jedyna praska budowla z epoki warszawskiej, która przetrwała do naszych czasów, a było blisko, że i ona podzieliłaby los innych starych zabudowań i została rozebrana dwieście lat temu. Jak wspomina się w opracowaniach, to protesty praskiej społeczności zapobiegły temu nieszczęściu. Dużo nie chcę o niej opowiadać, bo tej świątyni należy się po prostu osobny odcinek. Przy okazji muszę jednak wspomnieć, że w kościele Świętej Anny przy krakowskim Przedmieściu znajdziecie rzeźbę Maryi, która do początków dziewiętnastego wieku stała właśnie tu, w tej kaplicy. A, przepraszam, zapomniałbym o archeologii. Tuż obok świątyni ziemia skrywa fundamenty istniejącego tu kiedyś kościoła. Może i one zostaną kiedyś wyeksponowane? Jak widzicie, Praga przeszła wielkie przemiany i tych najstarszych śladów jest naprawdę niewiele. A może macie jeszcze jakieś podpowiedzi, uzupełnienia? Piszcie proszę w komentarzach. Kochani, jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o Pradze, koniecznie obejrzyjcie inne filmy z naszego kanału i oczywiście, jeśli Wam się spodobają, to prośba o subskrypcję. Dziękuję za oglądanie.